Cześć wszystkim, tu Ignacy z Japonii. W Japonii ludzie noszą japońskie imiona, a rzadko takie pochodzące z obcych kultur. A w Polsce ludzie często noszą chrześcijańskie imiona, a rzadziej słowiańskie, chociaż one też nie są aż tak rzadkie. Ale czasem jest zbieg okoliczności i polskie i japońskie imiona brzmią tak samo. Więc dzisiaj przedstawię takie przypadki i to są dobre pomysły na dzieci polsko-japońskich małżeństw. Mam na liście kilkanaście takich polskich imion i są też imiona, których sam nie spotkałem, ale z tego co widzę, one są rzeczywiście nadawane w Polsce. Wyjaśnię też specyfiki japońskich imion o identycznym brzmieniu, czy one są popularne, czy są nowe i tak dalej. To zaczynamy. Anna. To jest bardzo częste imię w Polsce. Najpopularniejsze wśród kobiecych imion i podobno to jest najpowszechniejsze imię w ogóle w Polsce. Ale w Japonii też są Anny. To też jest żeńskie imię, jednak wydaje mi się, że japońskie imię Anna jest zapożyczone z zachodu. To jest stosunkowo nowe imię w Japonii i głównie młode kobiety czasem tak się nazywają. W gimnazjum miałem koleżankę o tym imieniu i z tego co wiem, ona poszła na anglistykę. Z takich znanych osób to na przykład Anna Tsuchiya, taka modelka, piosenkarka, aktorka, chociaż ona ma ojca, nie Japończyka. Jeszcze Anna Umemiya, modelka, celebrytka, ale też ma matkę nie Japonkę. Ema. To jest chyba rzadkie imię w Polsce, chyba że mówimy o zdrobnieniu od Emilii. W Japonii też występuje, chociaż rzadko, żeńskie imię Ema. Tutaj zawsze z jednym M. Eryka. To jest rzadkie imię w Polsce, ale istnieje, a w japońskim jest imię Erika jako żeńskie imię. To imię brzmi nawet naturalnie po japońsku, ale najprawdopodobniej to imię też zostało sprowadzone z zachodu. Nie spotykamy tego imienia często w Japonii, ale ma skojarzenie szlachetne. Z takich znanych osób to może Erika Sawajiri, czyli aktorka, albo Erika Ikta, taka idolka. Hanna. To jest teraz bardzo popularne imię w Polsce i bardzo dużo dziewczynek nosi to imię. W Japonii raczej nie ma imienia Hanna, ale za to jest imię Hana, jedno N, które jest bardzo podobne do Hanny, więc pomyślałem, że wspomnę też o tym. Julia. To jest popularne imię w Polsce i w japońskim też istnieje Julia jako żeńskie imię. Nie występuje często, ale myślę, że spotkałem kiedyś jakąś Julię w Japonii. Japońskie R jest inne od polskiego R i czasem brzmi bliżej do L. Julia to też nie jest rodzime japońskie imię i zostało sprowadzone z zachodu, dlatego jest stosunkowo nowe. Jest też wersja Julia, ale wydaje mi się, że ta wersja jest rzadsza niż Julia i to może dlatego, że sylaba U jest bardziej naturalna dla ucha Japończyka. Mimo że normalnie w japońskim mamy dźwięk dż, to Julia brzmi bardzo europejsko. Może imię Julia jest częściej spotykane niż Julia też dlatego, że spółgłoska J ma delikatniejsze brzmienie niż Dż i pasuje do stereotypowego wizerunku kobiet. Karina albo Kalina. Oba imiona byłyby wymawiane tak samo po japońsku. Jest też żeńskie imię Karina, które funkcjonuje w Japonii. Jest też taka celebrytka, która chyba jest modelką. Lena. To nie było chyba popularne imię w Polsce, ale czytałem, że mniej więcej jak zaczął się XXI wiek, to rodzice zaczęli nadawać to imię swoim córkom. W Japonii też to jest żeńskie imię i brzmi Rena przez R. Ogólnie końcówka na jest popularna w żeńskich imionach w Japonii. Kana, Nana, Mana, Yuna, Rina i tak dalej. I jeszcze Japończycy lubią dodawać sylaby z R przed na, czyli Rana, Rina, Runa, Rena albo czasem Rena. Nie słyszałem akurat Rona, ale możliwe, że jest też takie imię. I w każdym razie to są według nas Japończyków ładne i z lekka europejsko brzmiące imiona. W Japonii imię Rena jest stosunkowo nowe, ale część japońskich Ren może mieć już blisko 35 lat. Nie mam pewności, ale możliwe, że w przypadku tego imienia nie zapożyczyliśmy żadnego konkretnego europejskiego imienia. Z takich znanych osób to na przykład Rena Nounen, aktorka, piosenkarka, ale ona miała problem prawny z agencją i teraz nie może używać swojego imienia i nazwiska, więc teraz działa jako Non. Lidia. Rzadko, ale w Japonii można spotkać kobiety o imieniu Lidia. Moim zdaniem to jest po prostu zapożyczenie, bo imię jest zgodne z japońską fonetyką, ale to nie jest typowo japońskie brzmienie. To imię też noszą raczej młode osoby. Lidia to też kwiaty oczywiście i po japońsku nazwa tych kwiatów brzmi Yuri. Akurat Yuri jest popularnym japońskim żeńskim imieniem i pewnie dlatego podobnie brzmiące imię Yuria, o którym dzisiaj wspomniałem, też jest powszechnie akceptowane. Maja. To jest pierwszy przypadek w tym odcinku, gdzie polskie i japońskie imiona brzmią identycznie, ale ta japońska wersja nie ma nic wspólnego z europejskim imieniem. W Japonii często można spotkać kobiety o imieniu Maja i to nie tylko u młodych osób. Najprawdopodobniej japońskie imię Maja ma buddyjskie pochodzenie, ponieważ matka Buddy Shakyamuniego miała na imię Maja. Jest też dużo znanych osób o tym imieniu. I jeszcze ciekawostka. Jest japoński piłkarz, który nazywa się Maya Yoshida. Maja jako męskie imię jest bardzo rzadko spotykane, ale to nie jest niemożliwe. Maria. To imię występuje również w Japonii, ale wyraźnie to jest zapożyczenie z zachodu. Tutaj warto zaznaczyć, że japońscy rodzice, którzy nadają swoim córkom imię Maria, wcale nie muszą być wierzący. Po prostu to imię jest ładne i oczywiście prawie wszyscy Japończycy kojarzą Marię i samo imię też brzmi po zachodniemu, to jednak Japończycy też chcą czasem nadać dziecku to imię. Z tych znanych osób to przede wszystkim Maria Takeuchi, piosenkarka, chociaż tutaj jest Maria zamiast Maria. Marika.
Chyba to jest w miarę rzadkie imię w Polsce, ale w Japonii też występuje takie żeńskie imię, tylko też jest bardzo rzadkie. Nie wiem, czy to jest zapożyczenie z zachodu, ale to całkiem możliwe. Maryna. To imię występuje w Japonii jako Marina, bo w japońskim nie ma samogłoski y. Marina chyba jest zapożyczonym imieniem, a nie rodzimym japońskim imieniem. W Japonii też jest to żeńskie imię. W Japonii A na końcu imienia nie oznacza, że to jest żeńskie imię, ale też często tak jest. Nina. To imię jest chyba rzadkie w Japonii, ale pamiętam, że w gimnazjum miałem taką koleżankę. W Polsce też nie spotykam jakoś często tego imienia, ale znam jedną. Sara. Osobiście nie znam żadnej Sary w Polsce, ale na pewno słyszałem nie bezpośrednio o różnych Sarach. W Japonii też jest to żeńskie imię i na przykład jest taka skoczkini narciarska Sara Takanashi. Sara to hebrajskie imię, ale ze względu na to, że Japonia jest trochę buddyjska, Sara może się kojarzyć też z drzewem życia, czyli Shala albo Sala w sanskrycie. I to koniec listy. Gdyby było jakieś małżeństwo polsko-japońskie, to te imiona dla ich dzieci będą przynajmniej bezproblemowe w obu krajach, ale to nie jest jedyne kryterium i sam nie zamierzam nadawać swoim dzieciom takich imion. I też myślę, że jak są takie pary, to też pewnie oni sami wiedzą o tych imionach, więc dzisiaj zrobiłem ten odcinek nie z myślą o nich. Tutaj tak naprawdę opowiadam Wam o tym po prostu jako ciekawostce. I nie było dzisiaj żadnych męskich imion i to dlatego, że po pierwsze polskie imiona męskie kończą się zazwyczaj na spółgłoskę i nawet jeśli na przykład są podobnie brzmiące odpowiedniki anglojęzyczne, to zakończenie na spółgłoskę nie pasuje do japońskich imion. Po prostu ze względu na japońską fonetykę takie imiona trudno zapożyczyć. A nawet jeśli są zagraniczne imiona męskie, które funkcjonują w Japonii, to one brzmią inaczej w języku polskim i nie mogłem ich wymienić. Na przykład Georgi, czyli teoretycznie zapożyczenie imiona George, czyli Grzegorz. Z kolei w Polsce imiona żeńskie prawie zawsze się kończą na A i w Japonii też często tak jest, więc po prostu żeńskie imiona mają większą szansę na zaistnienie w obu krajach. Jeszcze ciekawe jest to, że w Polsce trendy w imionach czasem wracają i na przykład teraz jest dużo chłopców, którzy nazywają się Stanisław, Tadeusz albo nawet Ignacy, a w Japonii trendy są raczej jednokierunkowe i jak raz minie moda na jakąś grupę imion, to potem już te imiona nie wracają poza pojedynczymi przypadkami, tym bardziej, że w Japonii można wymyślać całkiem nowe imiona, nie ma żadnej listy imion. Więc czasem można mieć wrażenie, że poza jakimiś fonetycznymi zasadami w języku japońskim, które trzymają te imiona w podobnym brzmieniu, to imiona w poszczególnych epokach w Japonii są jak nie tego samego narodu. Na dzisiaj to wszystko i mam nadzieję, że ta wiedza gdzieś się przyda.
Autopromocja. Wiedzieliście, że Ignacy z Japonii tworzy autorską muzykę pod pseudonimem Sukimashikanai? Sprawdźcie najnowsze kompozycje i inne utwory na kanale Sukimashikanai Music. Część muzyki jest dostępna również na Spotify i innych serwisach streamingowych.